Całą walkę. Czy ty również czułeś, że każda sekunda tej walki należy do ciebie?
Był, znaczy tak naprawdę jeden cios gdzieś tam lewy sierp Tomka doszedł, doszedł i no ale to ale ciężko powiedzieć. Generalnie ja też starałem się być ostrożny cały czas. Nie wiedziałem, czy jak on się zamyka, to się zamyka faktycznie po to, żeby te moje ciosy przyjmować, czy po to, żeby zaraz czymś tam wystrzelić. Także no byłem ostrożny, byłem ostrożny, nie myślałem o tym, że, że dominuję, tylko cały czas starałem się gdzieś tam mieć z tyłu głowy to, że on zaraz może zaatakować, gdzieś skontrować tą akcję i może ten przebieg walki się odwrócić, bo to, to wiadomo, no to jest sport, no to jest sport i, i no to wszystko, wszystko chodzi o te sekundy.
Czy przygotowywałeś się tylko w Gold Team Piła, czy był, miałeś przed, przed walką jakieś wyjazdy?
Znaczy pomyłka jest w klubie Gold Team Piła, to jest klub grapplingowy, zupełnie inny klub niż nasz. No, my mamy klub G U D Team Piła stricte, stricte pod M M A tylko i wyłącznie, nie, to no, zupełnie, zupełnie inny klub, no ale już pomijając to, przygotowywałem się w moim klubie, tak, w G U D Team Piła, plus miałem mały wyjazd do Norwegii na taki obóz, znaczy obóz, no ciężko to powiedzieć obóz, bo to były cztery dni, ale miałem zaangażowane tam, zaaranżowane sparingi z naprawdę dobrymi zawodnikami, między innymi z Jackiem Hermanssonem, z ostatnim przeciwnikiem Macieja Różańskiego. Także no, Piła, G U D Team Piła i, i Norwegia w Oslo. To były dwa kluby, w których się przygotowałem. Chociaż mówię, na Oslo to było tak tylko wypad.
Czy Tomasz Kondraciuk czymś cię zaskoczył, czy wszystko z jego strony było tak, jak myślałeś przed walką?
Nie no, zaskoczył mnie tylko tą swoją pasywnością, trochę za bardzo pasywny, ja mówię. Cały czas byłem ostrożny, bo nie wiedziałem, czy zaraz czymś tam mnie nie zaatakuje, nie skontruje, ale no, no tym mnie zaskoczył, że faktycznie jak się zamykał, no to, to chyba nie miał później już za bardzo zamiaru gdzieś tam próbować atakować.
W każdej walce dostajesz bardzo, bardzo mocnego przeciwnika i bardzo dobrze sobie radzisz. Tak było na Fenie, tak jest teraz na K S W. Jak wiemy, twoja kategoria w K S W nie jest zbyt dobrze e, obsadzona. Czy myślisz już, żeby, e, czy myślisz, że jest taka możliwość, że swoją kolejną walkę stoczysz z Tomaszem Narkunem o pas?
Znaczy, nie chcę sprawiać wrażenia zawodnika, który przychodzi tutaj i że wszystko od razu mu należy, także ja chcę zapracować sobie na ten wszystki pojedynek, jeżeli jest, no to wiadomo, że przyjąłem taką walkę i to z podziękowaniem, no bo, no bo to dla mnie ogromny awans byłby. Ale, ale mówię, ja przyjmę każdą inną walkę tak samo dla tej federacji, no bo, no bo nie mam zawodników, mówiłem, z którymi mógłbym walczyć i z których bym chciał wygrać. Z Tomkiem też się znaliśmy i to też w miarę dobrze i też nie mieliśmy żadnych tam animozji, żeby, żeby tej walki nie odbyć, także no czekam, po prostu czekam i na pewno, na pewno nie będę gdzieś tam wybrzydzał.